Trochę pracy w studiu. Dziś ratujemy roboczego Trafika. Klient zażyczył sobie reanimację. Chyba efekty są widoczne już po jednym etapie. Więc zobaczcie na Instagramie, jak będzie wyglądało auto później. Natomiast no coś z niego będzie. Coś z niego będzie. Więc nawet takiego trupka jesteśmy w stanie Wam uratować. I nie są to miliony monet. Więc serdecznie zapraszamy do zapoznania się z ofertą w naszym skromnym studiu w Gdyni i w Rumi. Jesteśmy w stanie dać drugie życie waszemu autku. Nawet, nawet takiemu u nas każde auto, czy to drogie, czy to tanie, jest tak samo traktowane, bo każdego stać na takie auto, jakie ma i najważniejsze, żeby o nie dbał. Zapraszamy.